Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. List drugi. Najświętsza Maryja Panna. Moja droga córko, ukochane dziecko Bożej woli, chcę podyktować ludzkości o tym, co miłość Boża chce dać tym, którzy kochają i są kochani. Miłość Boża ufa ludziom w ich oddaniu, lecz zna ich serca, może pokierować ich myślami, lecz nigdy nie zrobi nic wbrew ich wolnej woli. Dzisiejsi ludzie uważają, że to, co robią, to jest to, co oni chcą i nikt nie może i nie ma prawa wtrącać się w ich życie. Plany, pomysły, a często to, co chcą przez swoją naiwność. Kiedy im to nie wychodzi, obwiniają wszystkich i wszystko, tylko nie siebie, widzą i usprawiedliwiają siebie, nie zastanawiając się nawet przez chwilę, dlaczego ich plany coś pokrzyżowało. Ci, którzy mają troszeczkę wiary, obwiniają niebo, ci, którzy wiary nie mają, obwiniają innych. Opatrzność Boża pozwala na to, gdyż tylko nieliczni rozumieją, że to, co ich spotyka, a jest poza ich możliwościami wykonania, dostrzegają w tym rękę miłości Bożej i nie buntują się, lecz potrafią dziękować za cierpienie, za niepowodzenia, za chorobę, za miłość Bożą. Jest takich ludzi niewielka garstka i to oni ten świat trzymają swoją modlitwą i oddaniem. Cała wielka liczba ludzkości nie potrafi zobaczyć, zrozumieć i przyjąć tego, co ich spotyka, a to są ich wybory, przez które mają nieudane, jak twierdzą, życie. Czy są tacy, którzy potrafią na to w sposób, w jaki widzi was niebo? Że to jest nauka, z której należy wyciągnąć wnioski? Nie. Wiele, wiele istnień za niepowodzenia przeklina swój los i niebo obwinia, mówiąc: skoro Bóg tak chce. Dzieci moje, przez całe wieki wiara i kapłańska nauka prowadziła ludzi przez życie. Wybory zawsze były różne, jednych prowadziły do świętości, innych na dno piekielnych czeluści. Dzisiejszy świat już nie chce miłości, nie chce Bożego kierowania, nie słucha natchnień Ducha Świętego. Uważa, że to przestarzałe, niemodne i staroświeckie. Niebo nie może już dłużej na to pozwolić. Zmiany klimatyczne, które dziś widać wyraźnie, nie otwierają ludziom oczu, tłumacząc to sobie w sposób naukowy, lecz to jest nieprawda. Płatne wywody naukowców wprowadzają wielu w błąd. Trzęsienia ziemi, powodzie, pożary i wiele innych przypisuje się wszystkiemu, żeby tylko nie przyznać tego, że niebo ostrzega, bo słów już nikt nie chce słyszeć. Wołam, płaczę, proszę, błagam, ostrzegam, już za chwilę niebo zostanie zamknięte i nie usłyszy rozpaczy, wołania i lamentów. Ludzie przez swoje wybory idą w kierunku zagłady. Kogo będą obwiniać i zemścić, prosić i błagać? Zaślepienie jest to ogromne i postępuje.
Nie mam już siły powstrzymać karzącej ręki Bożej sprawiedliwości. Lada dzień nastąpi prześwietlenie sumień, to jest ostatnia chwila ratunku, gest w stronę ludzi na opamiętanie, ostatnia szansa, by uratować swoją duszę, gdyż wydarzenia, które nadchodzą, będą Bożą sprawiedliwością za brak wiary, szacunku należnego Trójcy, za nieszanowanie sakramentów świętych. Płacz dzieci, matek już nie powstrzyma Bożej sprawiedliwości, a miłosierdzie nie jest dla tych, którzy miłosierdzie traktują jako usprawiedliwienie swoich czynów. Boża sprawiedliwość poprzez miłosierdzie dokona oczyszczenia ziemi, a ludzie zostaną rozliczeni z miłości do siebie i bliźnich, ale przez patrzenie oczami wiary, miłości i zaufania, które dziś jest zapomniane, usprawiedliwiane i nieszanowane. Wielu proroków już zamilkło, milkną kolejni, przekazów z nieba szybko ubywa. Ostrzegałam, płakałam, prosiłam, teraz zostaną już nieliczni, bo moja miłość nie pozwala milczeć, póki niebo jeszcze jest otwarte. To jest już jedno z ostatnich wezwań przez moją córkę, dopóki mogę, przez miłość Ojca będę wołać. Kochajcie miłość, która was stworzyła, kochajcie siebie, kochajcie, bo jesteście kochani. Powróćcie do Boga waszego Stwórcy, dał wam wolną wolę i dał miłość, dlaczego ją odrzucacie? Dlaczego? czternastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, Miła Bogu. Osoba ukryta, narzędzie woli Bożej.